Witam Was dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jestem w Białochowie, spróbuję tu parę razy rzucić magnesem, a jak będzie bida, to jadę dalej do Gubin. Jest poranek, ładna pogoda, zapowiada się ciepły dzień. Chmurki sobie pędzą tutaj nisko nad jeziorkiem. To co, zaczynamy. Idę na swoje pierwsze stanowisko łowieckie dzisiejszego dnia. Klimatycznie. Wzdłuż pola kukurydzy. Jak w jakimś horrorze. <laughs> Zobaczymy, co tu zalega. Jeszcze na tym jeziorku nigdy nie rzucałem, wam powiem. No więc trzeba naprawić ten błąd. No i dobra, dorwałem takie pierwsze stanowisko zrobione z palet i rzucamy. Pierwsze stanowisko nie oddało nic. Na drugim stanowisku na razie kapsle i jakaś zdechła kotwiczka. Tuż przy samym pomoście wymacałem sobie taki płaskownik. Przeszło kilogram wagi, wygląda niepozornie, ale waży. No i od razu widać, że jesteśmy na stanowisku wędkarskim. Patrzcie, taki asortyment. Fajne w tym jeziorku jest to, że dno nie jest zarośnięte, a ja tymczasem ciągnę coś. Ze dwa trzy kilo wagi czuję. Co to będzie? Zerkajcie. Opa! Patrzcie. Taka sztaba od szopki. Niezła szopka, co? Super. Takiego złomu właśnie chcemy. Wykonałem rzut w to samo miejsce, co ta sztaba i zobaczcie, wychodzi taka obrotówka wraz ze stalką. Kilka rzutów na pusto, ale tym razem znów coś ciągniemy. Nasz W K Z-cik coś dorwał w zębiska. Zerkajmy wspólnie, cóż to będzie tym razem. Też słuszna waga. Ale kotlecior, patrzcie.
Taki cwancyk. Fajna rzecz. Ze dwa kilo wagi. Ale frajda. Powiem wam, że wygląda mi to na dziewiczą miejscówkę. Patrzcie, jakaś koninka tutaj, łańcuszek. Super. Wygląda na to, że nikt tu przede mną nie rzucał, co mnie bardzo cieszy. Taki tam zawijaski. Rzucam praktycznie w to samo miejsce i zobaczcie, dalszy ciąg tych łańcuchów od koninki wychodzi i jest kolejny haczyk. Spójrzcie, co tym razem wpadło. Punkt czerpania, jak się domyślam, wody. Heh. Taki znaczek. Rzucałem w ich kierunku i spójrzcie, piękna błystka, jakaś obrotóweczka, a tu haczyk jeszcze wraz z przynętą. Fajnie. Kolejne stanowisko wędkarskie i wychodzi taka nakrętka razem z gwintem, więc pewnie coś od hydrauliki. No i zdaje się, że zbyt wcześnie pochwaliłem tamto jezioro. Jak to mówią, nie chwal dnia o poranku. Tam jest cisza, więc przyjechałem tutaj na Gubiny. Ale co widzę? Widzę ślad po ognisku i drugi. A więc co? Odpalamy W K Z i pogmeramy w ognisku. Trochę zruszałem to ognisko i jak Feniks z popiołów wydobyłem jeszcze parę gwoździ i innego gruzu. Stanowisko wędkarskie pięknie poszerzone, ale oprócz drobnego złomu na razie nic ciekawego. Ponarzekałem, że nic ciekawego, no to mamy coś ciekawego. Fajna blacha wędkarska wraz ze stalką. Jest też haczyk. Była blacha, czas na gumkę. Taki fox. Kopytko. Spójrzcie, jakie zmyślne urządzonko do obcinania trzcin sobie znalazłem. Chłopaki pozbywali się trzcin i zostawili mi takie narzędzie. Było dosyć daleko od brzegu w wodzie. W ładnym stanie. Przyda się jeszcze. Posłuży. Uszkodzony niestety listek od obrotóweczki. Przed siebie ja już widzę piękną gumeczkę. Wystaje mi tam spod wody pstryk. Zobaczcie. Ale wielka rasowa guma.
W pięknym stanie. Niedawno zgubiona. Dosyć sporych rozmiarów. I jeszcze jedna blacha z tego samego miejsca. Też dobry stan. Na tym jeziorku fajne jest to, że tutaj stanowiska wędkarskie są co kilkanaście metrów. Właśnie jestem sobie na kolejnym. Dwa stanowiska pod rząd nie dały nic. Wlazłem na kolejne i taka stalka wyłazi. Pomacam pod pomostem i zobaczę, co tam zalega. No i proszę, pod samiutkim pomostem gwóźdź i piękna blacha. Sygnowana ładnie. Moja teoria się sprawdza. Pod pomostem sobie leżało. <laughs> Ja w to nie wierzę. Zobaczcie, dwa noże. Jeden z tej strony, drugi z tej. Ale pięknie. Ale pięknie. Super. Patrzcie, ten taki zdobiony jeszcze. Dobre stany. Będzie do użytku. No i taka ciupaga spod pomostu. Taki rodzaj gwoździa. Ach, te nasze pomościki to piękne wynalazki. Rostfrei, czyli stal nierdzewna. Taka łycha. Jak pomost, to musi być też puszka. Taka razem z reklamówką. Ktoś wrzucił. Wciąż rzucam pod samiuszki pomost i kolejna puszka, nakrętka, gwóźdź. Zmieniam któryś raz miejsce i patrzcie, widzę jakiś dyplom. Ktoś tutaj porwał. Dyplom za drugie miejsce otrzymuje <laughs> in blanco, mogę sobie wypisać. Ale jazda, co? Jezioro Świerkocin, dziesiąty jedenasty lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Taka historia. Rzucam od dłuższego czasu na pusto, ale zobaczcie, tu przy samym brzegu coś mi tutaj złapał W K Z. Zerknijmy, co to jest. Opa! Wrośnięte. Cholerstwo. Opa! Patrzcie. <laughs> Ale jaja. Taki tam wrośnięty kawał czegoś tam. Jestem już na kolejnym pomoście. Zobaczcie, jedna, druga puszka. Tak więc tak się właśnie wyrzuca panowie wędkarze. To kolejna puszka, tym razem po kukurydzy. A ten pomost oddaje na bogato. Kolejna pucha, ta jeszcze większa. Mam nadzieję, że ten cham, który tak wrzuca te puszki z lubością, kiedyś sam wpadnie do tej wody, albo przynajmniej zgubi jakiś porządny przedmiot. Najlepiej zegarek. Chamie, nie wrzucamy do wody puszek. Rozumiesz to? No i zobaczcie, to jest taka ławeczka, a za ławeczką patrzcie, jedna puszka, butelki szklane, plastikowe, kolejne puszki. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ja pierdzielę.
Co za cebulaki. No jest, pierwsza mała nagroda za wyciągnięcie tych śmieci. Piękna kotwiczka w dobrym stanie, do użytku. Jeszcze jedna dostawa chamskich przedmiotów od pana Chama. I jakiś taki cypisek. No i patrzcie, dawno nie widziałem tyle chamstwa w jednym miejscu. Rzucam tu pod pomostem i wciąż wychodzą kolejne puszki, ale w splątanej żyłce wychodzi też zmasakrowana gumka. Da się ją jakoś może odratować jeszcze, bo tu widzę główka oddzielnie. No i widzicie, kolekcja rośnie, ale są też kawałki złomu, jakieś gwoździe, gwoździki. Są takie szczypce fajne, zgrabne do rozruszania w domu. Kolejna zapłata za wyciąganie tych śmieci. Panie, powinni zakazać tych magnesów, tylko pokazują, ile tu śmieci w tej wodzie jest, a przecież to nie wędkarze wrzucają, tylko pijąca młodzież. Jego mać. No i dobra, zabieramy nasze śmieci, a żeby dopełnić obrazu, jakie to jest prawdziwe chamstwo, wam coś pokażę. pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, hop! dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, no niech będzie, trzydzieści kroków. I jest worek na śmieci. Proszę, naprawdę ciężko zrobić trzydzieści kroków i to wszystko wrzucić do śmietnika, prawda? Także cebulaki, uczymy się kultury. No i czas na podsumowanie. Narzędzie do obcinania trzcin, łycha, jakieś blachy, gumki, haczyki, drobiazgi i te oto narzędzia zbrodni. <laughs> Mam nadzieję, że powpadały podczas wyrzucania śmieci do wody. To by była dla was najlepsza kara. Dwa noże i kombinereczki, które już są rozruszane. Ja będę kończył na dziś. Was zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!